Nie mogę na razie patrzeć. Czekaj, czekaj, czekaj. Niestety, kuro. Muszę cię tak zrobić. Masz jakiś budulec?
No, drewno. Piasek. Patrz, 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 czekaj.
To daj piasek. Szybko, daj piasek, daj piasek.
No, tutaj się zna.
Daj piasek! Aha. Trzeba ją zakopać. Trochę wie. A dobra, 16, 18 powinno wystarczyć.
Szybko, bo już noc się robi powoli. Będziemy w jednym łóżku musieli spać.
Damy radę. Co? Ty nie masz drugiego łóżka? Zrobię ci.
Drugiego będziemy w jednym łóżku spać, bo to jest takie. Już blisko.
Wiem. Szłem już, dobra. Jedna kura zabarykadowana. Tam będzie jajko na pewno jakieś. Ojej, nie ma już. Nie ma żadnych jajek.
Dobra, to poczekaj blisko.
Za niemiłe kury. Znaczy, dałem Błażejowi tam 4, znaczy sam rzuciłem mu się, ale...
Patrz, czekaj. To.
Dobra, powiem tak dokładnie.
Czekaj, cofnij się! Cofnij się! To jest oznaka kanibalizmu, patrz. Świnia kanibal.
<laughs> Ej, ty mnie, jak śmiesz? Ale tu dużo świn koło ciebie. Czekaj, ty tam już domek masz chyba. Dobra, ja zrobię jeszcze raz takie dziwne coś.
Czekaj, czekaj, ja widzę.
Po jednym dniu wyprawy nasi bohaterowie dotarli w końcu do celu.
Skok wiary.
<laughs> A takie poważne głosy i takie skok wiary. Nie, to było niezłe takie. Nasi bohaterowie, taki poważny głos. I nagle skok wiary, skok wiary.
To jest mój domek, który ściągałem z YouTube'a, jak go wybudować.
Cicho, nie mów, nie podawaj. Nie podawaj strony.
Nie powiem.
No, dobrze.
Ściągałem z YouTube'a i wybudowałem.
O. To moje mięsko.
Mam w tym domku bardzo dobre itemy. Patrz, zrobić ci takiego złoto tarczę.
Co? Jakaś?
Złoto na tarczę ci zrobić. Daj złoto na chwilę. Daj złoto.
Złoto ci zabrałem? No i to sorry, nie zauważyłem. Sorry, nie zauważyłem, naprawdę.
Świnie, skraftuję coś.
No.
Dobra. Tam ci ukradłem rzeczy, ale oczywiście oddałem, bo ja nie jestem złodziejem. Możesz trochę wziąć tego mięska. Bo twoje, ten, węgiel, więc wiesz. W sumie mam drewno, ale niech będzie i tak. To ci zajmie miejsce tylko. <gasps> Masz już złote jabłko, ty zły człowieku.
Śpimy. Chodź. Ja zwykle śpię na tej chałupie, a potem schodzę.
Masz tylko jeden piesek, szkoda. Chciałem ci przypalić. Znaczy w sumie za ciebie, to bym ci tego przypalił.
Takie są
Dobra, to już to położę.
później są moje piecyki.
Jeju, za nieporządek. Sprawdzę. Tak, tutaj jedno oddaję. To i co jeszcze mu zabrałem? To dobrze. To zaś się w sumie zabiera miejsce. To w sumie też. To nie, tyle się nie opłaca. Tego nie chcę śmieciów. Sobie takie rzeczy ci śmieciowe. To już niepotrzebne.
Coś trzeba zostawić.
No w sumie chyba, że chcesz. No możesz mieć w sumie. Bo ty tam jesteś... Czekaj, ja ci tutaj sprawdzam, co ci niepotrzebne. Arbuzy masz?
No.
Daj jednego. Albo z dwa, albo z trzy. Daj parę po prostu.
10 bo 10.
Nie no, daj tylko tyle. 4. Dobra, dzięki. Dobra, śpijmy. Już odcinek, pomyśl, że już odcinek trwa 10 minut, jak ten czas szybko leci. Cóż nie? Dobra, to śpijmy. Chodź. Dobra, śpijmy. Co? Jak to? Niby jak? Jak? Dobra, musimy ich zabić. Uważaj, to może być creeper. Dobra, szybko wychodzimy. Szybko, szybko, szybko. Dobra, i zabijaj. <gasps> Ja chcę go. Mam grabież jeden, więc mogę go... Czej? Ty! Mały skurczybyk. Czej, ale nie zabijaj go. Bo ja mam grabież, więc może z niego coś wylecieć. Ej, weź się małym zajmij, co?
Uważaj, creeper!
Nie no, spokojnie. O, dobrze, creeper. Trochę im... Jezu, ja ginę.
Gdzie?
Ej, weź mnie ratuj, pół HP mam.
Nie.
Pół serduszka. Ej, powiedz, czy ktoś za mną nie jest. Jest coś za mną, ja mam pół HP tylko.
Pająka.
Jeju. Szybko, szybko. Uff. Uff. Ale to było...
Przemek, tu mały biega.
No wiem, <laughs> przeprowadziłem, ty go zabij. Nie, o, moje. Ej, nie zabijesz go z tym.
Nie.
Z złotym. Ja go zabiję szybko. Szybko, wal go, wal go, wal go. Nic nie wypadło. Nie no, słabo. Dobra, chodź, już możemy iść. Zabij go, zabij go.
Jeszcze tutaj.
Ty, a ty żebyś, a ty, ale on ma dobry łuk. Ej, po co go zabiłeś? Ej, łuk ci wyszedł z niego?
Nie. Tak, tak.
Ej, on ma nie, na nieskończoność. Aha. Oczy. Aha, ja się nie mogę do ciebie tepnąć nawet. Ty musisz mnie tepnąć.
Nie, daj Błażej 1. Błażej 1.
Masy jeden. No jest. Dobra, ale zbierz majty.
Pewnie zostawiłem.
No szybko musisz się wziąć, bardziej.
Nie, bo mi się wróciłem.
Oj, dobra. Ale tu dużo tych, chodź sobie poekspimy. Chociaż nie, w sumie. Nie no. Te małe zombie są strasznie silnymi. Jezu, zabiją mnie.
Ej, nie. Z tymi ogórkami to na pewno wygram.
Dobra, ja szybko idę do domku. Jeju, widzisz, ile tu jest? Uciekaj do domu! Mogę wybić szybę, żeby uciec przez okno jakby co? Szybko, szybko, szybko. Ej, nawet nie ma tutaj wyjścia awaryjnego. Będziemy musieli zaraz zrobić. Co? Ej, nie ma mojej tej tarczy. Kurczę, nie wziąłem jej.
Tam, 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 tam. Wybuduję ci.
Ty nie wziąłeś mojej tarczy przypadkiem?
Nie, nie mam.
Kurczę, zabrał mi jakiś zombie. Dobra, szybko. Nie, nie!
No.
Oj, sorry za to. Mogę gdzieś tu oddać rzeczy? Weź zrób szybko skrzynkę, to ja schowam swoje rzeczy. No w sumie ja mogę. Dobra, szybko. Ja sobie zrobię tylko skrzynkę. Jeju. Dobra. Spróbuję swoje rzeczy odzyskać. Czekaj, na razie nic nie robię, ja tam wyjdę, ja tam wyjdę. Dobra, szybko, szybko. Pilnuj domu, pilnuj domu.
Też wyjdę.
Zamknąłem drzwi. No nie, niby zebrałem. Kurde, malusz. Oj, kurczę, znaczy się chciałem powiedzieć.
Ja dam bas.
Ej, nie masz żeby moich rzeczy? Szybko, chodź, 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 chodź.
To jest mój koniec.
Dobra. Jeju, przedmiotów nie mam w ogóle. Dobra, ja szybko na home może pójdę, co coś wezmę. Ojeju, no tak mój mieczyk chyba żelazny poszedł. Ten maluch ma mój mieczyk. A nie, to jest...
On mnie goni.
Na kość. Oni, te zombie pewnie mi zabrały. Jeju, te maluchy są takie dobre. Ach, szybko, dobra, parkour może gorzej przechodzą. O. Aha. Spoko, nie umiem parkour przechodzić. O, do wody też nie wleci.
Zabrałeś mi
Dobrze, zginął, zaskoczył jak głupi. Uff, dobrze. Szybko, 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 szybko.
Już nie biegam.
Ach, nie!
Nie mam mieczy.
Nie! Nie! Nie. Dobra, nie.